Halo, halo, siemanko, dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. No i dzisiaj, słuchajcie, lecimy sobie y, od, oddać dług, y, spłacić dług tutaj, y, który zaciągnęliśmy u Wiktora. Y, no i przy okazji, no i właśnie przy okazji, y, przy okazji możemy, y, przy okazji możemy kupić sobie jakieś wszczepy u Wiktora, albo zobaczyć w ogóle sobie jakąś fajną brońkę. <clears throat> Także będzie git, będzie git.
No i po co?
Tu jest także, tu jest także, słuchajcie, Misty. Możemy sobie tutaj coś kupić, ale raczej nie. Nie będziemy z tego korzystać. Możemy wejść na dach, możemy wszystko, ale idziemy sobie do Wiktora i zaczynamy misję.
Wreszcie udało mi się zgromadzić tyle pieniędzy, żeby cię spłacić.
Zatrzymaj je póki co. Tobie będą bardziej potrzebne.
Nie zabiorę ich ze sobą do grobu, Wiktor.
O!
Bierz.
Aha, nie.
I dziękuję, że tak długo pracowałeś dla mnie za darmo.
Od czego ma się przyjaciół?
Okej, dobra.
Mam kilka pytań związanych z Chipem i Silverhandem.
Ech, nie jestem ekspertem, ale spróbuję odpowiedzieć.
Dlaczego przeżywam wspomnienia Johnny'ego?
Macie teraz wspólny mózg. On ma dostęp do twoich zmysłów i części wspomnień. Ty masz dostęp do części jego pamięci. Z biegiem czasu przestaniesz zauważać różnice.
Myślałem o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego?
Rozejrzyj się.
No właśnie, mamy sześć tysięcy. Zobaczymy, co możemy w ogóle u niego kupić. <clears throat> Wzmacniacz mnemoc yy, przywraca jeden punkt pamięci cyberdeku po pokonaniu przeciwnika. Okej. W sumie czemu nie? Mm, elegancko. Zobaczmy, co jeszcze. No tutaj nie możemy nic już zrobić. Yy, ale to widzę, że dosyć drogi. Widzę, że jest dosyć drogi. O, dwadzieścia osiem tysięcy, no nie, no bez przesady. Nie no, Wiktor, nie sądziłem, że ty masz... Nie sądziłem, że masz tak drogie rzeczy, Wiktor. O, mordo. osiemset. Gdy twoje zdrowie spada, dopiero no, uwalnia.
Aha. Zwiększa czas na włamanie podczas naruszenia protokołu o sto procent. No proszę. Chętnie wezmę, przyda się bardzo mocno. Yy, mamy jeszcze tysiąc sześćset, więc yy, zobaczmy układ nerwowy. Nie możemy nic, a skóra? Możemy. Pancerz. Dawaj. Okej. Okay. Bo to na, na poziom dwunasty. Okej, dobra, mamy jakieś wszczepy. Mamy jakieś wszczepy, także jest okej.
Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić.
<clears throat>
Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Mm.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
<laughs>
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
Dobra. Fajnie, spoko. Elegancko jest. Yy, udaj się do Afterlife. Yy, jeszcze nie. Jeszcze się tam nie będziemy udawać. Mamy zbyt niski poziom, yy, jeżeli chodzi tutaj o nie tylko o zdolności techniczne, które nam będą potrzebne, yy, ale także za, za słabą brońkę mamy. Yy, musimy sobie tutaj parę rzeczy. No właśnie, ulepszenia. Nic tu też nie możemy nawet ulepszyć, bo nie mamy komponentów. Wytwarzanie? No niestety, może moglibyśmy wytworzyć sobie tego Glocka, gdyby nie, gdyby nie to, że nie mamy komponentów, ale, no właśnie, ale rozmontuj przedmiot, no właśnie. Używany, o, o kurczę, no to do... Nie, no to wiecie co? Nie postać, tylko ekwipunek. Ubierzmy sobie naszego V. Ubierzmy sobie naszego V. Nie mogę go... Dobra, dajcie mi to. Modyfikację. Kurde, V, ale ty wyglądasz teraz, chłopie. Zajebiście.
Okej. Czerwone okulary. Modyfikacja zero. No i właśnie, patrzcie na to. Mamy koszulkę V, która ma pięć przecinek dziewięć pancerza. No, a tu mamy przydatny kombinezon, net, a to netranerski, to nie. Sportowy podkoszulek ze wzmocnionymi szywkami, o. No i patrzcie, i on ma czterdzieści pięć pancerza, no także no. Mhm, tak, myślę, że to jest fajna sprawa. Tu mamy jeszcze, no tu mamy nawet sześćdziesiąt dwa, patrzcie. sześćdziesiąt dwa, widzicie? Bo jeszcze mamy tutaj dodatkowo modyfikacja odzieży. Yy, także naprawdę fajnie, fajnie. Yy, bo, znaczy nie, bo patrzcie, bo to... Widzicie? Tu jest kamizelka z kolcami Maelstromu, nie? A ta kamizelka z kolcami ma tylko siedemnaście. A ja chcę właśnie tutaj, słuchajcie, dodać sobie więcej. dwadzieścia, czterdzieści pięć. Elastyczna kurtka motocyklowa. Yy, Kang T jeden, dobra. czterdzieści pięć. No i dobra, modyfikacja odzieży nie ma tutaj. Bo tutaj mamy, co tu mamy? No ale dobra, okej. Tak wygląda teraz nasz V. Yy, jest ciekawie, muszę powiedzieć, jest ciekawie. Zobaczymy spodnie. To mamy trzynaście, te, te będziemy mieli dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Te weźmiemy. O, okej, dobra. Spoko. Yy, udaj się do Afterlife? Może niekoniecznie. Zobaczmy, co jest w dzienniku. <clears throat> Zadania poboczne. Yy, Delamain. Podjedź bliżej samochodu Delamaina. Delamain, znajdź samochód Delamaina. Yy, no, w ogóle ten Delamain mi się tutaj wpierdzielił niepotrzebnie. Skóra, której potrzebuję. Yy, poczekajcie, a właśnie. Stary na rozdrożach jest tylko. Yy, a no właśnie, szybka i wściekła. Zaczekaj jeden dzień na kontakt od Claire. E, a więc tak też zrobimy. E, przewiń czas, e, bo chcemy, dobrze by było zarobić troszkę pieniążków. E, ciekawe, czy to coś da. No, o właśnie, napisz do Claire. E, dobra. E, Z. E, okej. Cześć V. Za... Aha, dzięki za ostatnią. Nadal jesteś pewna, że chcesz dorwać Samsona? Nie ma sprawy. Masz moje pełne wsparcie, rozumiem. Yy. Dobra, dzięki V. Denerwuję się, dzięki, że się przede mną otworzyłaś, doceniam to. Hmm. Hmm. Okej, do zobaczenia, Claire, będzie dobrze.
<clears throat> Okej. Mamy to. Dobra. Zaczekaj jeden dzień na kontrakt. Yy, Okej. Yy, cofamy dalej czas. Tutaj mamy kilka wszczepów. Powinno nam to troszkę pomóc chyba, nie? Wytwarzanie nie, dziennik nie. Dobra, zaczekaj jeden dzień. Przewiń czas. Yy, do przykładowo godziny trzynastej następnego dnia. No i zobaczymy. Dobra, okej. Tu mamy ten mural yy, na szczycie tej windy. Okej, widzimy się. Dobra. Dokończ wielki wyścig. Yy, a ja idę sobie tylko skopiować tego murala, bo przy okazji, jeżeli już tu jestem, to w sumie czemu by nie. Mm. I ruszamy dalej. Ale to już zrobimy w następnym odcinku, także yy, skopiujemy sobie już tylko tego murala, który tutaj się znajduje. Nie wiem tylko, czy on jest na dachu dokładnie, czy on jest tutaj na ścianie. Yy, on jest chyba tutaj na ścianie. O właśnie, tutaj. Dobra, okej. Tu my mamy jakieś euro, dolary, cokolwiek. Znajdziemy coś tutaj? No tu mamy jakiś podręcznik. O właśnie, komponenty, no właśnie. W ogóle możemy... Mhm, tak, bo w ogóle możemy, słuchajcie, porozkładać sobie kilka rzeczy na elementy takie właśnie. Dokończ wielki wyścig, ciśniemy, słuchajcie, lecimy. Ale to właśnie spotkam się z wami w następnym odcinku, także trzymajcie się, do następnego, cześć!